Nazywam się Magdalena Szychta. Zajmuję się zarządzaniem specjalistycznej praktyki lekarskiej profesora Pawła Szychta. Jego uzdolnienie, pracowitość i doświadczenie sprowadziła nas w to wyjątkowe miejsce, nad samo morze do centrum Gdańska, gdzie w kojącej aurze została utworzona klinika spełniająca najwyższe standardy. Naszą pasję całego zespołu chcemy wynieść poza mury budynku kliniki i przekazać w Państwa ręce w celu wzajemnego poznania się. Zapraszam. Dla wielu aktywnych i zdrowych ludzi dowiedzenie się, że muszą zwolnić na jakiś czas po operacji powiększenia piersi, jest frustrującą wiadomością. Chcesz wyjść na słońce i pochwalić się swoją zmianą najszybciej jak to możliwe, ale ważne, aby przestrzegać wskazówek bezpieczeństwa i dać sobie czas na piękne zagojenie. Nie martw się, nie będziesz przykuta do łóżka po powiększeniu piersi. Przeciwnie, zalecamy, abyś chodziła na spacery od razu i tak długo, dopóki nie wzrośnie Twoje tętno i ciśnienie krwi. Przez dwa trzy tygodnie możesz chodzić gdzie tylko chcesz. Ćwiczenia dolnych partii ciała i wznawianie ćwiczeń cardio przeważnie można rozpocząć po trzech tygodniach. Wstrzymaj się wytrwale do sześciu tygodni, wtedy możesz wznowić treningi górnych partii ciała. W tym czasie loża implantu jest uważana za utworzoną, ale może minąć trochę czasu, zanim poczujesz pełny komfort regularnej aktywności. Złagodź swoje nawyki ćwiczeniowe. Zacznij od dwudziestu pięciu procent Twojego standardowego wysiłku przez kilka tygodni, dopóki wszystkie nacięcia dokładnie się zagoją. Unikaj basenów, jacuzzi, które stanowią ryzyko infekcji. Twoje blizny również powinny być całkowicie chronione, gdyż wystawione na promienie U V mogą ciemnieć. Pamiętaj o tych wskazówkach, kiedy planujesz bezpieczną i zdrową rekonwalescencję.